O, siemano, z tej strony Kaktusik. Będziemy sobie grać w Robloxa. Dzisiaj tak, trochę gramy taki, gramy w parkour taki, no długi, bo dopiero przechodziłem 25 stage. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, będzie kolejny odcinek. I mówić o stage'ach. Ja po prostu, takie małe było cięcie, a po prostu jak było coś takiego, bo to nie tu, a po prostu, a przechodziłem to i dotarłem do 21 stage'a. Będziemy przechodzić tu najpierw. Hop. Ja prawie się zabrałem. Którą mamy drogę zobaczyć? Mamy. A to? Dobrze. Łap! Taki będzie dziwny dźwięk, jak wychodzę. 175 stage, ale jest 675. Czyli brakuje mi tak dokładnie 500. Czyli trochę dużo. Ale nie przejdę to na jednym odcinku. Może na dwa odcinki przedzielę. A tu mogę? Zjechać na bardziej. To wygląda jak smoła. Co ja zrobiłem? Ja poszłem porąbalnie. No dzięki. Ludziku. Ludziku z Wojanem. Strój mnie Romanie kosztował chyba ze 88 robotów. Co to? Co mam unikać? Wiemy. Tu. Hop, hop. Ha. Hop i to. Jaki dźwięk. Spiderman. Jaka skakanka. Jakie śmieszne. Wow. Lagi, Alex. Ja nie mogę, naprawdę taki prosty. Nie mogę przejść. Klucz. Taki klucz. Chiński klucz. Jak skoczyłem. Ja skaczę. Cheat. Wow. Włączenie cheata.
Wow. Tu tak się robi. Wow. Wreszcie. Tu. Znalazłem taki trik, nie tu, tylko tu. Albo tak. Nie. Na... To jest trudne. Jeden ze trudniejszych to są takie, a idziesz, idziesz i musisz skoczyć i dobrze chodzić i jeszcze musisz skoczyć. Co to? To było dobre, a jeden był uruchomy. Trzeba było to przejść. Lag? Mamy właśnie przechodzić? To było dobre, a jakiś mega trudny obby, a po prostu to się nazywa obby, a po prostu przechodziłeś i wtedy znikało przed tobą, za tobą droga. Całe obby takie. Ale mogło być jedno wielkie obby. To jest jedno wielkie... Nie, jeden wielki stage, który to jest tylko stage, nie obby. Takie troszkę jak takie coś. Taka plansza, widzowie, po prostu jest coś takiego jak chodzicie i chodzicie i ciągle musicie przechodzić jego, a nie, ale jest mega długi. Dłuższy się. A nie takie krótkie po parę dziesiąt tych takich. Schiza tu jest. Ja widziałem mega easy obby i ja nie miałem co nagrywać, nie wiem co było za tym. No przejście obby. A wtedy fajnie, potem mogłem się zaskoczyć, ale kurde, ale to są obby, coś takiego. Chodziłem sobie i potem wchodziłem na respawna, nie na spawn pointa i zginąłem wtedy i po prostu musiałem od nowa przechodzić obby, żeby dostać się drugi raz. Naprawdę ja będę całe lata przechodzić te obby? Dzięki. Dziękuję. Przechodzę, przechodzę sobie, przechodzę. I tak. I wreszcie.
A jednym razem. Jak to mnie uratowało? To... Tak. Jakie to jest ciekawe, takie chodzenie po tym. Gdzie? Jest takie. Nie. Ja już to przechodzi 30 minut. Nie 30 sekund. Error. A co to? Tam ile to kosztuje? Nie wiem. Wcale sobie nie doładowałem Robuxów, czyli trochę za głośno zrobiłem. Dobra. Wszystko jest dobrze. I to C załapie. To C załapie. Wow! Taki kolorowy świat. Różowy bardziej, nie kolorowy. Hop, hop. Hop, hop. Hop. Co ja zrobiłam? To powinno się nauczyć tytuł odcinka. Proszę na karcie. O, nie, level. Level. Bo to jest za mocne. Powinno jakiś z nowych to fajnie. Mamy już 200, wow. Brakuje mi teraz dopiero 478, nie wiem już. Nie chcę matematyki ćwiczyć. Wow. Skończyłem, ale co to ma być? Nie dotknąłem. Nie dotknąłem. Ulala, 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 ulala. Co? Myślałam, mi nie zaliczyło stage'a. Ej, oszukistwo.
Dobra, nie umiałem tego. Przejść na jeden raz. To jest hop, idziesz, idziesz i tutaj nie przejdziesz już na jeden raz. Jest ciekawie, tak jak pasy przechodzisz. Tak, przechodzisz pasy. Spadasz w przestrzeń i mówisz, panie policjancie, co robisz? Co zrobiłeś? Właśnie i lepiej tak nie róbcie. Ja... To jest... To kółko to jest tylko potem. Potem trzeba romarnie, a tutaj nie, bo to jest panie. Czy ja już te lagi nie... Dobra, mam nadzieję, ja film wam się to spodoba. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, się z wami żegnam i pół.